Witaj. Zaczynamy. To jest Twój moment. Czasami przeżywamy życie, ale tak naprawdę my nie żyjemy w nim. Jesteśmy w biegu, w oczekiwaniach i często spełniamy je perfekcyjnie. Jesteśmy dla wszystkich, a potem mija dzień za dniem i orientujesz się, że jakbyś żyła obok swojego życia, zamiast żyć w nim. I chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Twoje życie zostało dane Tobie, nikomu innemu, tylko Tobie. Każdy ma swoje. I Ty nie jesteś tu po to, żeby je przeżyć poprawnie. Ty jesteś tu po to, żeby je przeżyć naprawdę. Bo w pewnym momencie orientujesz się, że perfekcyjnie spełniasz cudze oczekiwania, a siebie zostawiasz na koniec listy. I nie mówię tego, żeby cię obwiniać. Mówię to, żeby cię obudzić. Bo jeśli nie ma w twoim życiu twojego życia, to nawet najpiękniej domknięty dzień będzie po prostu pusty. I ćwiczenie na dziś. Weź swój zeszyt i zapisz jedno pytanie, a w sumie dwa. A potem na nie odpowiedz, czy to, co dzisiaj robię, robię dla siebie czy dla innych. Ile w moim życiu jest mojego życia? I na koniec napisz jedno zdanie. Jedna rzecz, którą dzisiaj zrobisz dla siebie. Nie dla żadnego efektu ani oceny. Po prostu dla siebie. Na dziś to tyle. Widzimy się jutro o 6 rano.